Dany jest ciąg liczbowy AN określony wzorem. AN równa się minus 1 do potęgi n razy minus n i dodać 1 przez 3. Dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej 1. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Siódmy wyraz tego ciągu jest równy. Ten wzór na AN równe minus 1 do potęgi n razy minus n plus 1 przez 3 jest zarówno wzorem ciągu, jak i wzorem na n-ty wyraz, na wyraz o numerze n. Więc jeżeli mówię, aby obliczyć wyraz siódmy, to znaczy, że w miejsce n musimy wstawić liczbę 7. I wtedy uzyskamy wyraz siódmy. Czyli patrzymy się i wstawiamy. A7 równa się minus 1 do potęgi 7 razy. I tu też wstawiamy minus i tutaj siódemka plus 1 i przez 3. Minus 1 i do potęgi siódmej. Jest to liczba minus 1 podniesiona do potęgi nieparzystej, czyli daje wynik minus 1. Gdyby był wykładnik parzysty, dałby 1. Licznik. Minus 7 dodać 1 to jest minus 6. Przepisuję przez minus 1 razy minus 6 to jest 6. No i przez 3 wynik 2. Wniosek. Wyraz siódmy tego ciągu jest równy 2. I spójrzmy na cztery odpowiedzi. Właściwą jest odpowiedź D.